Friends go, it was simple. When the end's low, switch the tempo. Where my friends go, it was simple. When the end's low, switch the tempo. I got right, I got heart, I don't die, I'ma fight. I go down, bet I strike. I go hard day and night, yeah.
Ui. Ogólnie dzisiaj plan jest taki, żeby... No, ogólnie teraz jadę na arenę, spotkam się z całą resztą ekipy. Wczoraj była masna, masna sesja na Sipie. Parę bangerów wlazło. No i wszyscy zmęczeni chyba, więc dzisiaj korzystamy z ładnej pogody, żeby iść kopać na Szwajcarii. Przygotować się na sezon. I będzie fajnie. Lecimy, a nie śpimy. Paweł Stachak. Dla ciebie. A te drogi takie płaskie, tak mało ekstremalne. Na skróty idziemy, normalnie. A, widzę, że nasza jedyna opcja. No to rzeczką, normalnie, autostrada. Cyk, cyk, myk, myk. Kanałami przyjechałem, przygotowania do trzeciej wojny światowej. Więc tak, jesteśmy tymczasowo na arenie, czekamy na resztę ekipy i nagramy wam parę klipów. Zaczynamy z tobą. Z dropem na plac. Witaj. Aha. Obawy. Dawaj X-upa przez kąt. Żyjesz? Nie nagrałem tego. <laughs> Nie? Jak ja nie mogę.
No nie,
Nie myślałem, że ty, nie myślałem, że ty to tak szybko zrobisz. A to on idzie na emeryturę tymczasowo, <laughs> to twoja kolej. Pokaż nam twoje streetowe akcje.
A to czekaj, jak tam klinię. O, czekaj, gdzie się jedzie? Tutaj jest, o kurwa, się odsuwa.
Dawaj, dodatkowy trik, jeden. Kreatywna sztuczka. Twoja kolej. Tego po fibla. Fib. Street. Teraz dawaj fibla do Smitha. No i ideolo. siedem osiem z murka. Jeden mixtape.
No, masz szczęście.
Mam pozycję to okej.
To nie było wczoraj ten tłusty czwartek? Follow cam z GoPro. Dawaj. Zaczynamy z step-upem, tutaj Marek już pomaga i robimy taktycznego timelapsa. Chłopaki robią jeszcze leja.
Patrz, patrz go. Yo. No dawaj przez stałe.
Teraz przestało.
Uścisk tutaj naczelnego streetowca. O kurwa, ale szybko. O ja pierdolę.
O. O.
Ej, ale ta prędkość teraz się tak zmieniła przez tą zimę.
Ale kurwa, ja nie rozumiem, że masz zapierdalać, rozumiesz?
Ale przedtem bym doskoczył w całości. W zeszłym sezonie.
Polak papież. Polecam serdecznie. Nie nagrywaj mojego uzębienia, bo nie myłem dzisiaj zębów.
Kiedy
<laughs> Masz jakiś problem?
Słuchaj, mały agresorze.
O, dzięki. O.
No i mamy intro. Mamy
To jest nagrania. Jeszcze kądziu jedzie. No wolno, że...
Yo.
Spejsowałeś.
No kurwa, zajebiście było. Ale nie, ja ci chcę oddać, bo chcę, żebyś się gotował.
Podejście drugie.
O ja pierdolę. Znowu.
No za kurwa ciul.
Kurwa. Leci pociąg.
Robi, ale zapierdala.
Kurwa, nie lec!
O kurwa. Ej, bo Marcin.
Katastrofa.
Spodnie.
Zmiana fury.
Panie, same, pa, biegi, kurwa, jedyneczka, dwójeczka, trójeczka.
Kojakość!
Co do tego?
Dzwońcie pod zero siedemset, pytacie o bolida, no to teraz bajkczyk. Aromazator, tym bigos można było mieszać dalej.
Nie, to nie bokser.
Dobra, jebać. Halo.
Co powiedziałeś?
Jebać, tak.
Co powiedziałeś?
Same Shimanochy, dziewięć biegów.
Co powiedziałeś?
Patrz, kurwa.
Yy, kurczę.
Będzie tako, kurwa. Kakao, kurwa, wiesz, kakao, tako. A, a później prokurator.
Ocena tego zawodnika. Tam się wykoleił. Zero.
Gdzie to tylko zostawić?
Zakopał ją.
Bo to się mówi, wór do je... nie.
<laughs>
Dziewczyna do wora, a wór do jeziora. No i pływa tam sobie, spoczywa na dnie Nilu.
Zrób flipa, no. Dobrze.
No.
Cześć.
Cześć.
A masz piwo?
Ocena rzeżuchy.
Pięć.
Uważam to za mocne sześć na dziesięć.
Smalcu
Jak weźmiesz na palce i zjesz, to ci dam pięć dych.
Spierdalaj.
To będzie to tak.
<laughs> Ocena zawodnika. Kurwa, jadą. Je. Yeah.
Ten kurwa piąty. Wy tak na chleb zarabiacie?
Brudasów. Influencerzy.
Pitery. Wzięli przykład z Marka.
<laughs>
Kurwa mać, lemur!
Tak.
To nie po polsku. O, podać ci rękę.
No on robi content, on robi content.
Co tu się odjebało?
<laughs> Co ty chcesz? Ja nie piję.
Zapalić.
A ja
Zapalić chcę.
A ja
nie piję.
Idę po łomże, pierdol.
się modlę. Yo, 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 yo.
Yo! Yo!
Jest, kurwa, dawaj dalej!
Chyba coś osiągnął w piszczelu.
Yo, yo! <laughs> Yo! Polska górą! Yo! Yo! Dawaj, dawaj! Yo! <laughs> Dawaj! Woo! Woo! Uhu.
Właśnie w taki <laughs> sposób kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy za oglądanie, było fajnie. Szwajcaria, trochę skateparku i zapraszamy na następne produkcje. I cyk. O. I cyk. <laughs>